Najstarszym góralom się nie śniło.
Witamy wujka po przerwie krótkiej.
Hej, hej!
Powróciłeś, wujku.
Tak, powróciłem po długiej, długiej przerwie.
Czy ty po, po górach chodziłeś?
Tak, i dostałem po prostu takiego lekkiego wstrząsu.
A, to dobrze, że doszedłeś już do siebie.
Doszłem, doszłem do siebie.
Lawina na ciebie spadła.
Tak, a druga poprawiła.
<laughs>
Siemanderko, wujek dawno nie był na kanale, bo był w Alpach. Ze Schmidtem się spotkali, już bo dawno się nie widzieli. I, no i byli w górach, tam Schmidt chciał pokazać jeszcze, czy potrafi skoczyć na, ze skoczni.
Tom, tąpnięcie.
No.
No i niestety wchodzili i lawina ich spotkała.
Przy, przy, przygniotła ich
Lekkie tąpnięcie.
I przytłumiło wujka trochę.
troszkę.
I przytłumiło to jeszcze jak. Do tej pory jeszcze nie mogę dojść do siebie.
Ale pomalutku.
Pomalutku już, już, już tak co dzień to coraz lepiej.
A Martin jak? Schmidt?
A no dobrze, sprawuje się.
Tam w szpitalu niemieckim się nim zajęli chyba, nie?
Jest. Zajęli się dokładnie z nim, bo już potrzebował pomocy.
<laughs> Czekoladę je, Milkę?
Czeko, tak, na wzmocnienie
Na wzmocnienie.
Ale tylko gorzko.
organizmu.
Gosz, go, nie, no koniecznie gorzka, to nie może być inna nawet.
Gorzką, tak. Gorzko, gorzko.
Nie mleczne.
Nie, nie, nie. Mleczny to, to...
No. Stwierdził, że po prostu gorzka jest najlepsza.
Bo wujek nie toleruje laktozy.
No nie, no nie, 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 nie.
Jak widzi laktozę, to jak, jak dali mu kiedyś mleko, to wypił mleko, a laktozę zostawił.
No nie, to... Tak, tak.
A to tak jak ja.
<laughs>
Jak mam napój jabłko mięta, to ja jabłko wypiję.
A miętę nie?
Miętę zostawię.
A no to dobrze, bo ja sobie, ja lubię miętę na przykład, nie? To sobie później dokładam do, do kanapek. <laughs> No to pozdrawiamy wszystkich widzów.
No pozdrawiamy.
Pozdrawiamy.
Hej!
Ale my jeszcze jesteśmy z, z pięknego miejsca.
Hej!
No tak, tak, tak. Tniemy sobie tu.
Nie widać tam?
Troszeczkę widać panora, panorama Sandomierza tutaj.
Zamglone.
To tradycyjnie jak co roku tniemy. I tutaj może słabo widać, ale, ale widać.
Ale widać.
Ale wszystko widać.
Trzymaj ta się.
Ale najważniejsze, że humory dopisują.
Nie, humor musi być.
Humor to zawsze musi być. Musi być humor, bo to bez humoru to, to, to nawet nie, nie, nie.
Nie ma co podchodzić nawet. Wujek tu gniazdo se buduje.
Ale jak już wujek kolory ma, ma nabrał koloru.
Nie no, wujek nabrał już kolorów, tak.
Nabrałem, bo się amolem natarłem.
A molem, tak. Na mole się natarł.
Na mole, no.